Dzisiaj bardzo trudny wieczór dla faworytów. PD straciło punkty, Modeko z dużymi problemami, wy przez 25 minut też. No ale chyba trzeba sobie powiedzieć, że wszyscy dzisiaj zagrali dla was, bo z czwartego miejsca wskakujecie na drugie, no i walka o mistrzostwo, realnie się do niej włączacie.
Nie no, to na pewno. Gra się całe 50 minut. Często mamy takie mecze, że pierwszą połowę no nie wpada do sieci, w drugiej już się rozpędzamy, no i ten wynik jest do przodu. Jak najbardziej gramy cały czas, no, liczymy na to, że zdobędziemy cały czas to mistrzostwo. Oczywiście tam wiem, że Modeko się musi potknąć, żebyśmy jeszcze mieli szansę na to mistrzostwo, no ale zobaczymy.
Przez tak naprawdę cały sezon zabijacie swoich rywali taką cierpliwością i spokojem, bo nawet jak ten wynik jest jakoś tam niekorzystny, to nie ma u was nerwowych ruchów, tylko cały czas czekacie na te swoje szanse i właśnie w tych końcówkach zawsze dobijacie, dlatego te rezultaty też są tak wysokie na koniec. Też tak uważasz podobnie?
No my już jakby nie patrzeć, gramy trochę ze sobą, tak? Mamy już ten zespół, już tak od 3 tych lat gramy razem ze sobą, więc uważam, że to jest właśnie kluczem do sukcesu, że mamy zgranie takie, że wiemy, że spokojnie i tak wpadnie, żeby się nie śpieszyć, spokojnie i tak do sieci wpadnie, nie?
No na pewno, tak jak mówisz, drużyna jest najważniejsza, ale u was też bardzo dużą rolę odgrywają indywidualności, bo jak się popatrzy na te małe tabelki strzelców i asystentów, no to w top 3 strzelców dwóch z Alpina, w top 3 asystentów absolutnie wszyscy z waszego zespołu. Okej, na koniec najważniejsza jest drużyna, ale te indywidualności chyba u was odgrywają też bardzo, bardzo dużą rolę.
A czy tak, my nie patrzymy na te statystyki, kto strzela, kto asystuje, po prostu gramy, a to samo z siebie wychodzi, tak? Więc tutaj nie ma czegoś takiego, że gramy na jednego zawodnika, czy coś tego typu, po prostu gra cały zespół i staramy się wygrywać po prostu jako cały zespół, tak?
Kalendarz przed wami trudny, tak naprawdę jak przed wszystkimi zespołami, no ale jesteście ten krok przed PD. Jaki ten plan na te kolejne mecze? Wiadomo, że zwycięstwa są ważne, ale patrzycie za siebie, czy raczej skupiacie się tylko na walce z Modeką?
Nie patrzymy w ogóle za siebie, skupiamy się tylko na swojej grze. Tak jak dzisiejszy mecz pokazał, każdy mecz do końca, każdy mecz będzie trudny. Tu nie ma już łatwych przeciwników, nie ma czegoś takiego łatwych przeciwników, to się może wszystko wydarzyć. Widać, przegraliśmy z Soccer Punch, tak, gdzie by się wydawało, że to ostatnia drużyna bez punktów w tabeli, a potrafili nas ograć 4-1, więc tak jak mówię, nie ma tutaj łatwych meczów już.